Siemanko, to jest materiał dotyczący treningu wyskoku, trenowania mocy i ogólnie treningu, więc jeśli nie jesteście zainteresowani, możecie już dalej przeskoczyć. Dzisiaj musiałem troszkę zmienić, nie mogą być tylko wsady, bo w końcu skakanie to też moja pasja i dzisiaj porozmawiamy sobie troszkę, właściwie nie porozmawiamy, ja wam coś powiem o periodyzacji liniowej, czyli o takim najprostszym modelu periodyzacji. Co to jest ta periodyzacja, o co tu właściwie chodzi. Także wszystkich skoczków, głównie amatorów, bo ten kanał zawsze miał być mówiony w prostym języku, gdzie każdy 12, 13, 50-latek ma mnie zrozumieć. Także zanim powiecie, co za kurwa pierdoły ja pokazuję na ekranie, to lepiej oglądnijcie do końca, bo to będzie krótki filmik, ale dostarczy wam bardzo dużo informacji. Dobra, zaczynamy.
Jestem bestią.
Na początek, co to jest w ogóle ta periodyzacja? Periodyzacja to jest nic innego jak planowanie po prostu tych etapów, faz treningowych w celu przygotowania nas po prostu do zawodów. Gadamy tutaj na przykład o dunkerach, o siatkarzach, o koszykarzach, bo was jest tutaj po prostu najwięcej na tym kanale. I tak jak my, dunkerzy, mamy gdzieś powiedzmy sezon od wiosny do jesieni, wtedy gdy są konkursy wsadów, zawody w koszykówce, tam gdzie właśnie odbywają się te konkursy wsadów, wtedy chcemy mieć tą formę najwyższą. Więc periodyzacja to jest ten szkielet, to jest to, gdzie te wszystkie mikro, makro, chujocykle dajemy i planujemy sobie swój trening. Dzisiaj, jak mówiłem, pogadamy sobie o periodyzacji liniowej, czyli takim najprostszym modelu periodyzacji, jeszcze widzianym tam w książkach Human Kinetics, Bompy od 20-30 lat. Także to jest naprawdę bardzo dostępne w internecie, w literaturze. Jeśli macie ochotę na przykład poczytać i dowiedzieć się coś, no to możecie przeczytać Bompę periodyzację, chociaż na polskim internecie też znajdziecie bardzo dużo fajnych artykułów, dużo bardziej dogłębnych i zaawansowanych niż ten materiał na temat periodyzacji, niż ja nagrywam. Ale teraz chciałbym Wam opisać, co widzimy tutaj na tym ekranie, bo jakieś ślaczki Wam tutaj włączyłem, a dalej nie wiadomo, o co chodzi. Nie wiem, czy uważaliście na lekcjach angielskiego, ale no niestety mamy tutaj troszkę po angielsku i mógłbym Wam to spolszczyć, ale nie jestem fanem spolszczenia z tego względu, że dużo więcej materiałów jest w języku angielskim i te pojęcia Wam się przydadzą, żeby chociażby zrozumieć wartościowy content, który jest w internecie. Na początek zobaczmy sobie, co tutaj jest. Mamy linię ciągłą, mamy jakąś linię przerywaną i mamy jakąś linię kropeczki.
Co to jest volume? Volume jest to objętość. Nie, to nie jest volume ten, co podgłaszacie sobie po prostu. O, bo patrzcie tu, ja tu mam też volume, ale to nie o ten volume chodzi. Więc volume to jest objętość. Objętość treningowa, czyli jak dużo powtórzeń robimy, jak dużo serii robimy. Ogólna taka objętość treningu. Intensity, często zwane inaczej jako quality, nazywają w niektórych książkach, czyli intensywność, jakość, czyli jak mocno robimy dane powtórzenie, jak duży ciężar zakładamy. Tak po prostu w dużym skrócie. Skill training, co to znaczy skill? To jest umiejętność. Mógłbym to nazwać treningiem technicznym, treningiem umiejętności, czyli na przykład nasze, nie wiem, dunk sesje, trening związany z naszą dyscypliną. Tutaj mamy jeszcze terminologię na dole, jak jest nazywane w European Terminology, czyli po europejsku, jak po amerykańsku i jak American Strength Power Terminology, ale to nie jest teraz najważniejsze. Zobaczmy sobie, interesują nas te zmiany tych linii w okresie przygotowań. I na początek spójrzmy sobie, jeśli jesteście amatorami i nawet nie tylko amatorami, zaczynacie przygotowywać się do zawodów. Będę odnosił się tutaj głównie do treningu dunkerów i nas, osób, które tam gdzieś chcemy mieć ten wyskok największy w trakcie wakacji. Preparation phase, pre-season, to wszystko jest to samo. Jest to tak zwane GPP, czyli General Preparation Phase, ogólne przygotowanie, czyli ten okres, kiedy macie wypracować to, co wykorzystacie później w trakcie zawodów. Jak widzicie, zawsze na początku, nie chodzi tutaj o terminologię, jak to jest nazywane, zawsze na początku możecie zauważyć, że volume jest bardzo wysoko. Co oznacza, że zawsze na początku, i ja bardzo podobnie teraz trenuję podobnym modelem, chociaż u osób bardziej zaawansowanych są różne modele periodyzacji, jak blokowa, nieliniowa, bla bla bla, ale nie o tym gadamy dzisiaj. Objętość jest wysoka, co oznacza, że na samym początku przygotowań do sezonu, czy też do wakacji w tym wypadku i tych turniejów, konkursów wsadów, zaczynacie od dużej ilości serii, tylko nie tak, że ja mówię dużej ilości serii i zaczynacie pierwszy trening od 6 serii przysiadów po 12 powtórzeń, tylko ta objętość oczywiście musi narastać też, oczywiście liniowo, no może narastać liniowo i Robicie na przykład 3 serie po 12 powtórzeń, 4 serie po 12 powtórzeń, aż finalnie robicie 5 serii po 12 powtórzeń. W tym okresie macie trenować na dużej objętości, przyzwyczaić się do dużej objętości. Dlaczego tak jest? Zaraz Wam jeszcze powiem. Idziemy sobie dalej i mamy tutaj intensywność. Widzicie? Intensywność jest, można powiedzieć, średnio niska, co oznacza, że na początku przygotowań nie napierdalamy od razu maksymalnych ciężarów. Tym bardziej, że nie jesteśmy w stanie napierdalać maksymalnych ciężarów na 12 powtórzeń, skoro objętość ma być wysoka. Więc robimy sobie na przykład w okolicach 75-60% ciężaru maksymalnego, różnie w zależności od podejścia treningowego, różnie się ten ciężar dobiera. I skill training, czyli nasze dunk sesje, nasze treningi wsadów, jak widać, mają być na najniższym poziomie, czyli absolutne minimum. I teraz, drodzy Państwo, tak. W American Strength Power Terminology mamy to fajnie rozdzielone na hypertrophy i strength power. Hipertrofia, czyli wzrost masy mięśniowej. Żeby uzyskać wzrost masy mięśniowej, i to nie mówię, że macie dopierdolić klatę i bicepsy, bo da wam to coś na wyskok, nie da. Chodzi nam o hipertrofię głównie grup mięśniowych, które potrzebne są w naszej dyscyplinie, które mogą odpowiadać za generowanie siły czy mocy. Czyli pośladki, czwóra, prostowniki grzbietu, dwugłowe, to ok, hipertrofia. By uzyskać wzrost masy mięśniowej, używamy sobie przedziału powtórzeń właśnie w okolicach 8-12. Tak się mówi, że 8 powtórzeń to jest masa mięśniowa funkcjonalna, czyli przyrost masy mięśniowej z przyrostem siły, a 12 to jest hipertrofia niefunkcjonalna. Jednak ja nawet, bardzo zaawansowany gość, teraz robię 12 powtórzeń przez najbliższe tygodnie w treningu i wiele osób lubi olać sobie to GPP, czyli ten wczesny okres przygotowania, i od razu wskakuje na strength i power. I potem okazuje się, że kurwa jeden z najważniejszych elementów periodyzacji, w sensie całego treningu, pominęliście, czyli ten wczesny okres przygotowań. I naszym zadaniem na samym początku jest uzyskanie hipertrofii, więc tutaj musi być duża objętość i powiedzmy duże obciążenie, duże uszkodzenia mechaniczne, więc gdzieś można powiedzieć w dużym skrócie, na 12 powtórzeń bierzecie RP2, czyli ze dwa powtórzenia, że jesteście w stanie jeszcze wziąć. Ale teraz przesuwamy się w tym GPP, czyli w tym preparation, w tej fazie przygotowawczej, w tym presezonie, Przesuwamy się dalej. Możecie zauważyć, że im bliżej competition phase, czyli naszych zawodów, ta objętość zaczyna spadać. Ale co się dzieje, gdy objętość spada? Czyli nie robimy już 12 powtórzeń, tylko na przykład robimy 8 powtórzeń. Ale intensywność rośnie, co oznacza, że na 8 powtórzeń już jesteśmy w stanie dowalić ciężaru więcej, ale jak jesteśmy no właśnie w stanie dowalić więcej ciężaru, no to oczywiście musimy zmniejszyć ilość powtórzeń i robimy na przykład 8. Rośnie na przykład prędkość wykonywania danego ruchu, jak na przykład na początku możemy sobie stosować wydłużoną fazę ekscentryczną i schodzić na przykład 4 sekundy w dół, pauzować na dole i nie robić na maksa w górę, chociaż ja sugeruję, żeby zawsze cała pizda była w górę, no to tutaj już możemy przyspieszać tempo i robić ćwiczenia coraz bardziej eksplozywnie. I widać, że ta intensywność rośnie oraz pojawia się coraz więcej skill training, czyli naszego treningu związanego z naszą dyscypliną, w zależności co tam robimy, czy biegamy w naszej dyscyplinie, a że skaczemy, no to pojawia się więcej skakania, dunk sesji i tego typu rzeczy. I spójrzcie tutaj. Jestem gdzieś na środku i widać, że tu wszystko zaczyna jedno rosnąć, drugie rosnąć, to zaczyna objętość spadać i tutaj hipertrofia zmienia się w strength power. To jest ten okres, gdzie budujemy siłę i moc. Wiemy, że siła jest podstawą, nie chcę nazywać tego, że siła jest matką, ale u większości osób jest deficyt siły. Jakie profilowanie zawodnika bym nie zrobił, czy to będzie JB Morina, czy to będzie jakieś inne, wszędzie mi wychodzi strength deficit właściwie u większości osób, co oznacza, że zawsze każdy sportowiec powinien w tym preseasonie zwiększyć możliwie jak najwięcej siły, bo siła to jest, kurwa, wiecie, siła to jest baza, podstawa. Ale spójrzcie tutaj. Zaczynamy budować mniej więcej odtąd strength power. I spójrzcie, spada sobie dalej, intensywność rośnie i tutaj się tu już dwie linie przecięły, skill training rośnie cały czas i spotykamy się na przykład w okolicach gdzie? 5 powtórzeń. No i patrzcie, tu wszystko się zgadza, że najbardziej popularny model robienia przysiadów to jest 5 razy 5. I 5 powtórzeń to jest mniej więcej taka prędkość ruchu, gdzie kształtujemy siłę szybkościową. O kurde, strength power, wszystko by się mniej więcej zgadzało. Siła szybkościowa według akcelerometrów VBT treningu Velocity Based Training. Jest to... Żebyście nie myśleli, że ja z czegoś czytam, bo ja zawsze lecę na spontanie, pamiętajcie o tym. Więc to jest do pół metra na sekundę, powiedzmy, siła maksymalna, od 0,5 do 0,75 siła akceleracyjna, od 0,75 do metra na sekundę jest to siła szybkościowa i to jest gdzieś w okolicach właśnie tych 5 powtórzeń. I jak widać, obciążenia rosną, bo na 5 powtórzeń już jesteśmy w stanie wziąć więcej ciężaru lub podnosić go po prostu szybciej. Więc Objętość musi spaść, czyli nie robimy już tyle serii w treningu, tyle ćwiczeń w treningu, to wszystko spada. Wiecie, o co mi chodzi? Widzicie zależność? Im bliżej sezonu, mniejsza objętość, większa intensywność i więcej treningu po prostu wsadów, czy tam waszej dyscypliny. Idziemy dalej. No i budujemy sobie tutaj siłę, moc, bla, bla, bla. I tutaj, uwaga, jest competition phase. Competition phase to jest właściwie ta faza, gdzie mamy zawody. Inna sprawa jest u, nie wiem, Inna sprawa jest u olimpijczyków, gdzie oni po drodze mają jeszcze jakieś tam zawody i 4 lata przygotowują się do olimpiady, ale nieważne, my mówimy o takim prostym modelu dla amatorów, dla większości osób, które chcą gdzieś skakać wysoko i przygotować się na przykład do wakacji. Major Competitions, czyli te główne zawody. Ja tutaj jeszcze sugeruję u dunkerów gdzieś właśnie w okresie tym preparation phase, pod koniec zaczynać wrzucać tutaj jakieś pokazy typu właśnie wsadów w podstawówkach i tak dalej, żeby sprawdzić swoją formę i już się z zawodami, że tak powiem, zaznajamiać. Ale jesteśmy w competition phase, czyli okres startowy. O, super! Okres startowy, in season. I tu nazywa się to jeszcze peaking. Tutaj gdzieś pomiędzy można by powiedzieć jeszcze tapering. Tapering to jest też tak zwane robienie tej formy szczytowej, więc robimy tą formę szczytową, bo chcemy tu, naszym celem na zawody, na sezon mieć jak najwyższą formę. I zobaczcie, co tutaj się dzieje. Volume, o przepraszam, volume jest prawie że na minimum, co oznacza, że przed sezonem i w sezonie robimy małą objętość, ale maksymalnie wysoką intensywność, lifty olimpijskie, trenujemy moc, szarpiemy ciężarem, robimy plyometrię, znaczy może nie w sezonie, bo jak mamy dużo skoków w sezonie, to plyometrii jakoś nie sugeruję robić za dużo, ale robimy moc, skoki jakieś tam z obciążeniem. Tak to powinno wyglądać. Gdybyście robili dużą objętość, gdybyście robili, nie wiem, niską intensywność, nie osiągnęlibyście tych szczytowych wartości mocy. Nie ma opcji, a nam zależy, żeby trenować cały czas zaraz przed sezonem, przed zawodami i w trakcie zawodów z małą objętością, dużą intensywnością i najlepiej na takich ciężarach i na takich prędkościach, żeby cały czas trenować w okolicach peak power. I tutaj na przykład jeszcze nie powiedziałem, bo na samym początku przygotowań używamy podstawowych ćwiczeń wielostawów w pełnym zakresie ruchu, a potem bardziej przechodzimy do ćwiczeń specific, czyli kąty takie jak mamy na przykład podczas skoku czy w naszej dyscyplinie. Dlatego tutaj no, robimy sobie zarzuty na wysoko, nie do pełnego podsiadu, robimy sobie podskoki, jump squaty do takiego kąta jak na przykład podczas wyskoku, więc to się po prostu zmienia.
I tutaj, jak widać, skill training również jest na maksa, z tego względu, że no wtedy już napierdalamy po prostu wsady, dunk sesje i trenujemy dyscyplinę, którą uprawiamy. Więc nie jest to takie trudne do zrozumienia, żeby tylko zrozumieć te zależności, że objętość jak zaczyna spadać, to intensywność rośnie. Skill training też rośnie, można powiedzieć, że skill training rośnie może nie wprost proporcjonalnie, ale podobnie rośnie do intensywności. Ale wiele kontuzji, wiele błędów treningowych, które ja popełniłem w życiu i wiele osób, wielu z Was popełnia, to jest właśnie objętość treningowa. Za duża lub za mała. Później kończy się sezon, mamy utrzymać jak najwięcej tego, co wypracowaliśmy tu w Preparation Phase. Zaczyna się Season Transition, czyli już post-season, off-season, active rest, gdzie mamy sobie odpocząć, zregenerować się i potem znowu od początku napierdalać. I słuchajcie, to co ja wam tłumaczę, to jest takim prostym językiem, bez żadnych jakichś pojęć naukowych, bo chcę, żeby młodzi to przede wszystkim zrozumieli, jak ten trening powinien wyglądać, że nie da się napierdalać ciężko i nie da się napierdalać dużo, bo to prowadzi do kontuzji. Oczywiście co innego, jeśli jesteśmy zawodowcami, mamy wiele lat. I prawda jest taka, że u większości osób, może nie u większości, u osób początkujących, u osób na takim niskim, nisko-średnim poziomie wystarczy coś takiego jak Progressive Overload. Progressive Overload, czyli cały czas zwiększać obciążenia treningowe, co oznacza, że chcecie podnosić ciężej, że chcecie podnosić szybciej, że chcecie skoczyć wyżej. I to u wielu osób naprawdę wystarcza na samym początku. Do tego, jak dojdzie jeszcze taki podstawowy model periodyzacji, gwarantuje nam to naprawdę sukces, a unikniecie takich rzeczy, że trenujecie bez sensu i potem przychodzą wakacje, przychodzą zawody, wy dalej napierdalacie, jeszcze więcej, bo myślicie, kurde, za słabo trenowałem, forma coś spada, bo nie wiecie, co się z waszym ciałem dzieje. I tak zeszło za długo. Nagramy sobie jeszcze coś fajnego, ale mam nadzieję, że rzuciłem wam światło na to, jak macie się przygotować do kolejnych wakacji. Dokładnie. A ja wczoraj robiłem właśnie, na przykład robiłem wczoraj siady 3 razy 12 z tempem ekscentryką wydłużoną i mam zakwasy na dupie takie, że jak nagrywam ten materiał, to ledwo do was mówię. I czy ja bym był w stanie po takim treningu skill training zrobić? Nie bardzo. Tak jakie mam zakwasy, że nie dałbym rady. Czy dałbym radę skakać wysoko? Nie. Uszkodzenia mechaniczne mięśnia mam takie duże, że nie dałbym rady. Wiecie, o co chodzi. Wiecie, o co chodzi. Zostawcie łapę w górę. Bo tak i chuj. Na razie, siema.